Siema, siema, ja jestem Maciej i witam was w kolejnym filmie. Wczoraj mówiłem wam, że przez parę dni nie będę nagrywał, aż dojdziemy do bossa, a tak się złożyło, że dzień później doszliśmy do bossa. <laughs> Także poszło lepiej niż się spodziewałem. Wszyscy od razu się połączyli. Mieliśmy iść tędy, ale tutaj ktoś był pierwszy i się podłączyliśmy i polecieliśmy wprost do bossa. Także troszkę szkoda tutaj kafelek. No ale dotarłem dosłownie, nie wiem, z minutę temu. Jeszcze nie walczyłem, nic nie próbowałem. Więc to będzie mój pierwszy raz. Miejmy nadzieję, że się uda. I co, lecimy po kolei chyba, nie? <laughs> Zobaczymy, czy dam radę. Ich power nie jest jakoś mega duży, więc myślę, że na luzie dam radę. Zrobimy może takim składzikiem. Może zamiast Mehiry dam kogoś innego. Kogo by tu dać? Chcę użyć tak, wiecie, te słabsze postacie na początek. Nie ten. Dużo mam tych. Dużo mam energii na... Chociaż nie, wiecie co, wezmę sobie w ten sposób. I zobaczmy, czy się uda. Let's see. Ogólnie aktualnie pakuję punkty w... Raczej relikty pakuję w postaci zręczności. Dobra. Będę musiał dać chyba w ten sposób. Spróbujemy. Na tą Gwyneth, nie? Żeby ją tam ubić. Jest problematyczna bardzo. Dobra. Że to mamy. To jeszcze Wukong. Dobra, pierwsza walka wygrana. Myślę, że będziemy robić tym składem, żeby jak najmniej energii zużyć. Pierwsza walka wygrana. Nie jestem pewien, czy dam radę bossa atakować, ale raczej nie. Nie wystarczy mi energii. No ale najwyżej ktoś z gildii dobije po prostu, nie? Też jest całkiem spoko. Ogólnie widzę, że postacie elitarne plus też dają radę, więc nie trzeba patrzeć w ogóle na wzniosłość, nie? Bo każda postać tutaj jest użyteczna. Jedyna postać, która mi w ogóle nie podpasowała, to Tassi, bo cały czas misuje z ulta. No i Fawkes też dosyć często misuje. Znaczy, to znaczy na tych łatwiejszych walkach jeszcze trafia, ale jak przeciwnik ma więcej powera, to już jest lipa. Dobra, tutaj będzie lipa.
Czekajcie. Dobra. No, inaczej to zrobimy. To znowu damy na środek, żeby tą Gwyneth bić. Ona tutaj wszystkich zabija swoimi atakami. Jej pozbyć. Cholera. <laughs> Mój błąd. Nie, bo myślałem, że jednak uda mu się ich zabić. Dobra. I tak praktycznie tych postaci nie użyłem, więc jedynie to Sofię używam. No i Roskę. A reszta to taka zbieranina byle kogo. <laughs> Dobra, kolejną walkę mam zrobioną. Chyba tylko ja atakuję. Troszeczkę ten mi spadł. Farmienie tych punktów. Bo kafelki zostawiłem zwykłe, żeby ludziom drogę zrobić. Że bossa jeszcze nikt nie atakuje. Jest wcześnie, więc damy radę? Myślę, że dam radę. Tu mi tak energia spada. Czy szkielety od tego zabierają energię? Powiem wam, że nawet nie wiem, nie? Albo od Nary jakieś umiejętności energię zabierają, jeśli dobrze pamiętam. Jest. Dobrze, że walki zabierają tylko 13 energii, a nie 24, co jest zdecydowaną przesadą. Kolejna walka. Jak tak patrzę, to chyba sam wszystko wyczyszczę. <laughs> Ile to jest tych walk? 14 jeszcze. Nie jestem pewien, czy energii mi wystarczy na to wszystko. Wiecie co? Myślę, że wyrzucę Roskę, bo troszkę mniej szkoda. I może wezmę coś takiego. Tutaj może być problem. Tutaj będzie ciężko. O i super, i ta nie ma już energii. Ewentualnie, wiecie co możemy zrobić? Może spróbujemy w ten sposób, żeby Cecylia się wbiła. Redukcja obrażeń i te sprawy. Holy shit. Dobra, tutaj będę musiał użyć troszeczkę mocniejsze postacie. Ja też już energii nie ma. Ile tu jest? 18 za walkę. Cholera. Dobra, zrobimy tak, tak. I może zrobimy w ten sposób. Zobaczmy, jak mi pójdzie.
Jak najwięcej energii zaoszczędzić, nie? Dobra, też lipa. No nic, to damy troszeczkę mocniejsze postacie w takim razie. Tak, może wezmę w ten sposób. Teraz myślę, że pójdzie. Teraz myślę, że mamy to. Na luzie teraz. Noise. <laughs> Ale zmienię skład, żeby wiecie, te słabsze postacie wyeksploatować do końca. Mam widzę, że ktoś już bossa atakuje. 4 miliony są spoko. Dobra, wiecie co? Powiem wam tak. Pokonałem ilu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć walk. Teraz myślę, że zaatakuję sobie bossa i niech reszta sobie robi walki. Dobra, żeby jak największe depsy zrobić. Biorąc pod uwagę, że daję punkty w zręczność, to musimy postawić właśnie na nich. Tak mi się wydaje przynajmniej. I zrobimy może w ten sposób. Patrzmy. Jakie będą depsy? Ile? 36 energii. Masakra. Jeden pasek. 369 pasków ma. Łopanie. Kto to wymyślił? <laughs> Ile my to będziemy bić? Nie wiem, ile zostało dni. Chyba 5 czy 4? Nie jestem pewien, czy dam radę, będę szczerym. Myślę, że zamiast Artura dam Rowana, żeby wiecie, więcej ten 47 milionów. Dobra, kto mi odpadł z gry? Zamiast Artura dam Rowana. I spróbuję ciepnąć Szemirę. Spróbujemy w ten sposób. Idzie. Różne kombinacje trzeba przetestować. Dobra, teraz chyba szybciej schodzi, tak mi się wydaje. To może jakbym Roska dowalił? Roska plus... Może zamiast Fereala dam Roskę jeszcze. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Trzeba znaleźć taki skład, który zadaje jak najwięcej obrażeń, co nie?
Teraz chyba więcej obrażeń zrobiłem, tak mi się wydaje przynajmniej. 88 milionów. A nie, to jest w sumie całość. Dobra, never mind. Zobaczmy. No, a nie, w sumie dobrze. Zobaczmy, ile zadałem teraz obrażeń. 36. No troszeczkę więcej niż wcześniej. Dobra, zamiast... Dobra, i tak nie mam wyboru. Damy Roskę. Damy Cecylię, żeby obrażenia zmniejszała. Damy może tego. W ten sposób. No zobaczmy, jak to wyjdzie. Być może troszeczkę dłużej wytrzymają postacie. No. Niezbyt. <laughs> O, lipa. Zdecydowanie mniejsze obrażenia. Chociaż wiecie co? Jak dam ten, to czy zabierze mi energię? Nie. Dobra. Czyli Cecylia tutaj posysa. Co mógłbym zrobić? Ewentualnie możemy dać Belinda zamiast Szymirki. W połączeniu z tym. Też nie mogę dać już. Może damy Lucka, żeby ten defa dawał. No spróbujmy. Jak to będzie. Wiecie co, przydałby się tutaj liczba depsa, jaki robimy na bossie. Żebyśmy mieli... Czekajcie, jakie on ma w ogóle skille? To ma to samo co na tym. W Spoczonym Królestwie. Tak. No to trochę lipa wam powiem. Trochę lipa, więc ten się nie opłaca. Wezmę Szymirę po prostu. Zamiast tego wezmę... Nie mam zbyt wiele opcji. Może weźmiemy tą Mehirę. I on działa tak samo jak w Spoczonym Królestwie, więc... No, Szymira padła. Ale mam jeszcze Belindę od Depsa, więc... Powinno być w miarę okej. Myślę, że następny relikt, jaki kupię, to właśnie pod magów, bo daje 70% więcej obrażeń. Masakra.
Dobra, to już zostawię. Myślę, że tak nie mam lepszej opcji. Roska i... A tymi ochłapami, co mi zostaną, to zrobimy sobie te walki, nie? Żeby, wiecie, całość energii zużyć. Dobra. Zobaczmy, jakie obrażenia zrobiłem. Tym razem. 80 milionów. Dobra, czyli to było spoko. <laughs> Czyli mamy w sumie skład, który możemy użyć na ten. Mehira, Shemira, ten, ten i ten, ok. Czyli całkiem spoko. Dobra, czyli zamiast tej nie mam Roski. Kogo mógłbym użyć? Może użyjemy tego. No spróbujmy. Zobaczymy, jak teraz będzie. Bo Lordson daje 100% więcej obrażeń, no właśnie, dlatego padła pierwsza Belinda tym razem. Emirka padła. O, 30 sekund zostało. No teraz chyba było mniej, co? Rzućmy okiem. 56, czyli też spoko. Zobaczmy, czym pan Akuku atakuje. On bliźniaki ma, ja właśnie nie mam bliźniaków. Jak miałem kurde bliźniaki, to może by lepiej by było. No ale dobra, 80 milionów i tak spoko. Dobra, czy mam coś, co zadaje obrażenia? Mam w sumie tego Aerona. Mam Aerona. I mam w sumie Cecilię. <laughs> To by było na tyle, jeśli chodzi o moje możliwości ataku. Ogólnie moim zdaniem ludzie powinni się najpierw skupić na walkach, a później dopiero bossa bić, nie? Bo i tak trzeba te walki wygrać i tak. Myślę, że najlepszą opcją byłoby właśnie wygranie tych walk, a później każdy by się skupił na tym, nie? Na bossie. Dobra, ile teraz było obrażeń? Myślę, że mało. <laughs> 60 milionów. No całkiem okej, wam powiem. Więcej niż się spodziewałem, nie? Dobra, teraz wkraczamy w ochłapki, tak zwane. Zrobimy tak. Zrobimy tak.
Tak. Może tak? W ten sposób? <laughs> Teraz resztkami bijemy. Ale może dłużej wytrzymają ze względu na Nemorkę, bo będzie healować. Cecilia największe obrażenie zrobiła. No tutaj obrażenia są beznadziejne. Widać po tym, jak pasek się rusza. Ale może przetrwają do końca, ej. No jednak nie. Ale patrzcie na Nemorkę, jak soluje frajera. <laughs> Nemorka solo. Dobra, czy mam coś jeszcze, czy mogę atakować? Nie, wiecie co? Chociaż w sumie, kurde. Dobra, wiecie co, nie opłaca się. Zróbmy zwykłe walki. Bijmy troszkę. No tutaj ktoś się bije. Kto to się bije? Ziomek z mojej gildii. Dobra, zostawimy ten składzik może. Może coś zmienimy w ten sposób, zróbmy. Raczej Wukong zginie. Tak mi się wydaje przynajmniej. No cóż. Dobra, raczej tego nie zrobię. Też kurde. Dało 50 sekund. I udało się. No został jeszcze ten, ale to. Udało się takim beznadziejnym składem z lepianki. <laughs> Skład losowych postaci. Najlepszy skład w grze. Najlepszy build. Walkę. Jeśli dzisiaj wszyscy zaatakują, to myślę, że tego bossa zrobimy. Dobra, damy jakieś ochłapki w stylu... Ogólnie Sofia jest spoko. Także nie zrozumcie mnie źle. Patrzę, że ich raz walnie i leżą. Dobra. Nie pykło. <laughs> Dobra, weźmiemy to. Natalię, niech się zabawi troszeczkę. No, Wukong się ładnie odpalił. Mamy to.
O kurde. Holy shit. Chory shit. <laughs> Prawie sami wszystkich zabił. Głos mi się popsuł. Dobra, lecimy kolejną walkę. Nie wiem, dlaczego to całkowicie wyrzuca z tego. Zostało 10 walk. Dobra, zrobimy w ten sposób. Tak. Like this. Na mięciutko w sumie. Zostawimy ten składzik. Jeśli oczywiście będę mógł dalej nim grać. Nie. Po kolei wszystkie walki. Nie pierdzielę się. Dobra, nie mamy depsów, panie i panowie. Ale mamy Talin. Talin jest bardzo mocna. Być może sama to zrobi. Biorąc pod uwagę, że ona jest w tym, nie? Nie, czekajcie. Czy ona jest... Ona jest jako support tutaj zrobiona, czy jako postać zwinności? Muszę rzucić okiem. Ale chyba jako support. Tutaj się chyba kończy moja przygoda z zrobieniem tych. Się przynajmniej wydaje. Chociaż został jeszcze ten Rigby. I Rain nie liczę, bo to jest NPC. A jeszcze Cecilia jest, ok. Rain niby jest, ale tak naprawdę jej nie ma, nie? <laughs> Wiecie, o co chodzi, bo nic nie robi. Niby jest w składzie, ale tak naprawdę jest jedno miejsce puste. Tej walki nie biorę, bo nie dam rady. Dobra. Jakąś łatwiutką. <laughs> Poprosiłbym jakąś łatwiutką walkę. Myślę, że to. Dobra, wiecie co? Myślę, że nie dam rady. Nie mam składziku. Także to by było na tyle, tak mi się wydaje. W dzisiejszym epizodzie. Jak tam depsy, moje ziomeczki?
No spoko w sumie. Myślę, że dzisiaj albo jutro uda się go ubić. Bardziej prawdopodobne będzie jutro. Jak wykupię ten relikt. Czekajcie, czekajcie. 70% więcej ataku, także <laughs> 70% więcej obrażeń będzie, można tak powiedzieć. <laughs> I walniemy tego. Dobra, tak, ta linia jednak jest na tym, na supportach. Dobra, panie i panowie, jeszcze tutaj wam pokażę, zrobiłem pod tych. Jutro zrobię ten. Myślę, że będziemy szli full, full deps. Ewentualnie na ostatniego bossa jest dobry ta statystyka na ten. Kurde, gdzie to jest? Uniki przed tym. Res na ceceki. O właśnie, UP. Zaraz wam pokażę. Nie jestem pewien, czy mówię dobrze. Ten. Bo ma taką umiejętność, że ona się nakłada na tym, na przeciwników. Wrogowie zadają 12% mniej obrażeń Goldusowi na każdą jedną warstwę obłędu, która na nich wpływa. Kiedy na wrogu oddziałuje 5 warstw obłędu, przechodzi on na stronę swego przeciwnika i walczy dla Goldosa aż do końca bitwy. Czyli jak dostaną kilka tych warstw, 5 warstw tego obłędu, to przechodzą na stronę Dusa. Zadaje obrażenia trzem wrogom posiadającym najwięcej uporu, a także dodaje im jedną warstwę obłędu. Czyli sojusznicy, którzy mają najwięcej uporu, są targetowani przez tą umiejętność. Efekt od uporu może łagodzić efekty od obłędu. Czyli nie dość, że czym więcej mamy uporu, to on będzie nas sfokusował i czym więcej mamy uporu, to ten efekt będzie słabszy. Dobra, efekt od uporu może łagodzić efekty od obłędu. We wrogów Goldusa zostaje wymierzona jedna warstwa obłędu za każde 25 punktów jego intuicji, które przekraczają liczbę punktów uporu jego wrogów. A czyli jeśli on ma więcej intuicji, za każde 25 punktów więcej intuicji, to zostaje nałożona kolejna warstwa tego obłędu, czyli trzeba pakować właśnie w upór. I kolejna umiejętność. Goldus wysuwa na pole bitwy dwie macki, które można atakować oraz kontrolować. Macki mogą zadawać wrogom obrażenia, jeśli dana macka wyczerpie 500 punktów swojej własnej energii, w pobliskich wrogów zostaje wymierzona jedna warstwa obłędu. Czyli trzeba fokusować te macki i trzeba mieć dużo, dużo uporu, żeby jak najmniej tych debuffów dostawać. Dobra, panie i panowie, to było na tyle. Myślę, że jutro też walnę odcineczek i będziemy się skupiać na tym bossie. Także to by było na tyle. Zapraszam was na polską grupę Sarenki, jak i na mój Discordzik. Oba linki znajdziecie w opisie. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.
I think the girls with their nails done now. Girls.